Historia pokusy i upadku człowieka zaczyna się w starożytności, kiedy Bóg stworzył ogród Eden, piękne miejsce przeznaczone dla pierwszych ludzi, Adama i Ewy. Ogród miał wszystko, co niezbędne do życia. Drzewa o pysznych owocach, czystą wodę, spokój i harmonię. Ale wśród tych drzew rosło jedno szczególne – drzewo poznania dobra i zła. Bóg dał ludziom swobodę korzystania z owoców ogrodu, ale postawił jedno zastrzeżenie. Nie jedzcie z tego drzewa, ponieważ to właśnie ono niesie wiedzę, która w tamtym momencie nie powinna należeć do człowieka. Ze wszystkich stworzeń żyjących w ogrodzie był też wąż, najbardziej przebiegły i podstępny. Wybrał czas i sposób, aby zbliżyć się do kobiety, Ewy. Wąż zwrócił się do niej z pytaniem, które zawierało w sobie ukrytą intencję. Czy Bóg naprawdę powiedział, że nie wolno wam jeść z żadnego drzewa w ogrodzie? To pytanie nie było zwykłą ciekawością, ale próbą wzbudzenia wątpliwości w sercu kobiety, zasiania ziarna nieufności wobec słów Stwórcy. Ewa odpowiedziała: z każdego drzewa w ogrodzie możemy jeść owoce, oprócz tego, które jest w środku ogrodu. Bóg powiedział: nie wolno wam z niego jeść, ani go dotykać, abyście nie umarli. Jej słowa były precyzyjne, ale już w nich słychać było nutę wątpliwości i strachu. Wąż, zauważając to, nasilił atak. Na pewno nie umrzecie, ale Bóg wie, że gdy z niego zjecie, otworzą się wam oczy i będziecie jak Bóg, znający dobro i zło. Ewa spojrzała na drzewo nowymi oczami. Owoc wydawał się atrakcyjny, pożądany dla zdobycia mądrości. W jej sercu szalała walka między wiarą w słowa Boga, a pokusą, która obiecywała coś więcej niż miała. Zerwała owoc, skosztowała go, a następnie dała swojemu mężowi, Adamowi, i on również go zjadł. W tym momencie otworzyły się ich oczy. Zobaczyli siebie inaczej. Po raz pierwszy uświadomili sobie swoją nagość. Ogarnął ich wstyd, czuli się nieswojo i musieli się przed sobą ukryć. Uszyli sobie szaty z liści figowych, próbując zakryć swoją nagość. Gdy chłodny wieczorny wiatr powiał w ogrodzie, usłyszeli głos Pana Boga przechadzającego się między drzewami. Strach ich ogarnął i ukryli się w krzakach, próbując uniknąć spotkania ze Stwórcą. Bóg zawołał Adama. Adamie, gdzie jesteś? Adam, drżąc ze strachu, wyszedł z ukrycia i powiedział: Usłyszałem twój głos w ogrodzie i zląkłem się, bo byłem nagi i dlatego się ukryłem. Bóg zapytał: Kto ci powiedział, że jesteś nagi? Czy zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Wtedy Adam nie wziął na siebie odpowiedzialności, lecz wskazał na swoją żonę. To jest kobieta, którą mi dałeś. Dała mi owoc i jadłem. Bóg zwrócił się do kobiety. Coś ty uczyniła? Ewa odpowiedziała: Wąż mnie zwiódł i jadłam. Bóg wydał wyrok na każdego z uczestników tej historii. Do węża powiedział: Ponieważ to uczyniłeś, bądź przeklęty wśród wszystkich zwierząt domowych i bydła. Na brzuchu będziesz się czołgał i proch będziesz jadł po wszystkie dni swego życia. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, między potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Te słowa zawierają pierwszą przepowiednię o przyszłym Zbawicielu, który pokona zło. Do niewiasty Bóg powiedział: Ogromnie pomnożę twoje cierpienia w ciąży, w bólu będziesz rodziła dzieci. Ku twemu mężowi będziesz pożądała, a on będzie panował nad tobą. Oto rzeczywistość ludzkiego życia, gdzie ból i niedola stają się integralną częścią istnienia, ale jednocześnie wciąż jest miejsce na miłość i nadzieję. Do Adama Bóg rzekł: Ponieważ posłuchałeś swej żony i zjadłeś z drzewa, co do którego dałem ci rozkaz, nie będziesz z niego jadł, przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. W trudzie będziesz jadł chleb po wszystkie dni swego życia. Ciernie i osty będą ci rodzić, a pożywieniem będziesz ziele polne. W pocie oblicza twego będziesz jadł chleb, aż wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Adam nadał swojej żonie imię Ewa, co oznacza życie, ponieważ stała się matką wszystkich żyjących. Bóg, widząc ich nagość i wstyd, uczynił im odzienie ze skór, trwalsze i bardziej solidne niż liście, i przyodział ich. Po tym Pan rzekł: Oto Adam stał się jak jeden z nas, znający dobro i zło. Niechaj więc nie wyciągnie ręki i nie zedrze także z drzewa życia, aby nie żył na wieki w tym grzesznym stanie.
Bóg wypędził Adama i Ewę z ogrodu Eden, aby nie mieli już dostępu do drzewa życia. Po wschodniej stronie ogrodu Pan umieścił cherubina z mieczem, który obracał się i świecił, aby strzec drogi do drzewa życia. Od tego czasu droga do raju była dla ludzi zamknięta i rozpoczął się nowy rozdział w historii ludzkości. Życie w świecie, w którym istniała praca, cierpienie, zmagania, ale także nadzieja na odrodzenie, na zbawienie, które Bóg obiecał poprzez potomstwo kobiety. Tak zakończył się pierwszy rozdział historii ludzkości, ale jednocześnie otworzyła się nowa droga. Człowiek utracił raj, ale nie utracił miłości Boga. Bóg pozostawił człowiekowi obietnicę, że pewnego dnia zło zostanie pokonane, a człowiek będzie mógł powrócić do stanu, do którego został stworzony. Przez ból, trud, cierpienie i śmierć wiedzie droga do odkupienia, do zbawienia, do życia wiecznego. Ta historia przypomina nam o cenie wyboru i konsekwencjach nieposłuszeństwa. Pokazuje, jak łatwo człowiek może ulec zwątpieniu, jak trudno jest zachować zaufanie i wiarę w obliczu pokusy. Ale jednocześnie historia uczy nas, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg nie opuszcza człowieka, daje mu odzienie, ochronę, nadzieję i obietnicę przyszłego zbawienia. Rozważając te słowa, dostrzegamy, że każdy z nas podąża własną drogą, gdzie istnieje wybór, walka między dobrem a złem, pokusa i upadek. Ale istnieje również możliwość pokuty, powrotu do Boga. Pan nie pozostawia człowieka w grzechu, wyciąga pomocną dłoń, zakrywa jego wstyd i daje obietnicę nowego życia. Po tysiącach lat ta historia pozostaje aktualna. Mówi o naturze człowieka, o jego pragnieniu wiedzy, o niebezpieczeństwie pychy i nieposłuszeństwa, o konsekwencjach grzechu i o Bożym miłosierdziu. Wzywa nas do pokory, do poszukiwania prawdy, do wyboru drogi, która prowadzi do życia. W każdym pokoleniu człowiek staje przed wyborem: zaufać Bogu, czy ulec zwątpieniu, przestrzegać Jego przykazań, czy podążać za swoimi pragnieniami. Od tego wyboru zależy nie tylko osobisty los, ale los całej ludzkości. Ale nawet gdy popełniamy błędy, nawet gdy upadamy, Bóg się od nas nie odwraca. Jest gotów przebaczyć, zakryć nasz wstyd, dać nowy początek.
Historia Adama i Ewy to nie tylko opowieść o przeszłości, to zwierciadło naszego życia, naszego serca, naszych aspiracji i zmagań. Żyjemy w świecie, w którym jest praca, ból, cierpienie, ale jest też nadzieja, miłość i obietnica zbawienia. Bóg pozostaje wierny swoim słowom, a Jego obietnica zwycięstwa nad złem jest fundamentem naszej wiary, źródłem naszej nadziei. Niech ta historia przypomina nam o tym, jak ważne jest posłuszeństwo Bogu, zachowanie czystości serca, unikanie pokus, nieuleganie zwątpieniu i że nawet w najtrudniejszych chwilach Bóg jest z nami, obiecując nam ochronę, miłość i zbawienie. Niech nasze życie będzie podróżą do wiecznego ogrodu, gdzie nie ma łez, bólu ani grzechu, gdzie panuje pokój, radość i miłość Boga. Pan jest bowiem miłosierny, nie opuszcza swojego stworzenia, nawet gdy popełnia ono błędy. Jego droga to droga odnowy, droga przebaczenia, droga powrotu do prawdziwego życia. I każdy z nas może dokonać własnego wyboru, może przyjść do Boga, otrzymać przebaczenie i znaleźć prawdziwe życie, które daje tylko Pan. W ten sposób kończy się historia pierwszych ludzi, ich pokusy, upadku i wygnania z raju. Ale to jest dopiero początek wielkiej historii zbawienia, którą Bóg zapisuje razem z każdym z nas, zapraszając nas do wiary, nadziei i miłości, do życia w Jego obecności, do powrotu do wiecznego raju.